Cześć kochani, to znowu ja. Już jestem po bieganku, dzisiaj 12 km, ale dzisiaj to tak na spokojniutko. Piękne widoczki, piękna pogoda, po prostu. A żal nie było zrobić pięknych, pięknych filmiczków, żeby wam pokazać te piękne widoczki. Naprawdę jest, kochani, przepięknie. Pogoda jest rewelacyjna, cieplusieńko. I te słoneczko, i te niebo. Po prostu wszystko piękne. Jak ja kocham, uwielbiam takie widoczki. No, także korzystajcie, kochani, z pogody. A ja wam życzę przepięknego dzionka, dużo zdróweczka, trzymajcie się. Buziaczki, przesyłam wam moc pozytywnej energii. Trzymajcie się jeszcze raz, pa pa.
One, two, three, four, four, three, four, two, one.